Dzień dobry. Cieszę się, że jesteście. Przedstawiam Wam dwunasty odcinek Fantastycznych Wiadomości. Tym razem tydzień przyniósł kilka ciekawych informacji, w dodatku same pozytywne. W dzisiejszym odcinku ostatni jednorożec wraca do autora. Nominacje do Nagrody Nowej Fantastyki dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Ale Kosmos. Cykl spotkań online M B P w Warszawie. Władca Pierścieni z ilustracjami autora. Darmowe teksty Stanisława Lema oraz mój mały osobisty sukces. Zapraszam. Ostatni jednorożec wraca do autora. Po wieloletnich sądowych bataliach Peter S. Beagle odzyskał wreszcie prawa do stworzonych przez siebie dzieł literackich. Wiadomość ta dociera do nas ponad trzy lata po wygranej sprawie Beagle'a przeciw byłemu menadżerowi. Oskarżenie dotyczyło naruszenia obowiązków powierniczych, nadużyć finansowych wobec osób starszych oraz oszustwa. Beagle jest najbardziej znany ze swojej powieści Ostatni jednorożec, wydanej pierwotnie w roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym ósmym, a zekranizowanej w roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym drugim. Były menadżer zaczął współpracować z Beaglem w roku dwa tysiące pierwszym. Był to dla autora trudny rok ze względu na trwający właśnie proces rozwodowy. Dodatkowo autor zarabiał wtedy mniej niż dwadzieścia tysięcy dolarów rocznie z tytułu tantiem. Pozew wskazywał, że Cochran, wspomniany wcześniej menadżer, założył wydawnictwo specjalistyczne Conlan Press tylko po to, żeby łatwiej mu było zarabiać pieniądze na twórczości Beagle'a. W swoim kontrpozwie ex-menadżer wymienił wiele nowych ofert i spin-offów, które załatwił, w tym linię perfum, ale nie wykazał, gdzie podziały się pochodzące z nich pieniądze. Ponadto Cochran miał fałszywie insynuować alkoholizm Beagle'a i spadek jego intelektualnej formy, jak również wstrzymywać należne autorowi pieniądze i utrzymywać go w biedzie. W roku dwa tysiące dziewiętnastym sąd wydał wyrok na korzyść autora i nakazał Cochranowi zapłatę trzystu trzydziestu dwóch tysięcy i pięćdziesięciu dolarów zadośćuczynienia oraz siedmiu tysięcy pięciuset dolarów kary za zniesławienie. Co szczególnie istotne, orzeczenie dotyczyło Cochrana osobiście, nie zaś jego biznesów, które z niewiadomych powodów ogłosiły bankructwo na krótko przed rozpoczęciem procesu. Teraz, w roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym, sprawa tych bankructw wreszcie znalazła swój finał i majątek spółek Cochrana mógł zostać sprzedany. Oznaczało to również powrót dorobku Beagle'a do grupy właścicieli, w której on również się znajduje. W przypadku tego newsa szczególnej uwadze polecam artykuł Vice, który znajdziecie w opisie, a potem artykuł store kropka com, do którego oczywiście również linkuję. Polecam czytać je w tej właśnie kolejności, żeby móc wyrobić sobie właściwy i pełny ogląd całej sytuacji. Nominacje do Nagrody Nowej Fantastyki dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Redaktorzy i współpracownicy magazynu Nowa Fantastyka we współpracy z ekspertami z branży wyselekcjonowali najlepsze książki i komiksy ubiegłego roku. To jest takie, które w ubiegłym roku miały swoją polską premierę. Nagrody przyznawane są w sześciu kategoriach. Książka zagraniczna, książka polska, wznowienie, nagroda imienia Macieja Parowskiego, zagraniczny komiks roku, polski komiks roku. Szczególną uwagę warto zwrócić na nagrodę imienia Macieja Parowskiego, w której nominuje się autorów, którzy jeszcze nie zdobyli rozgłosu, ale według jury mają na to wielkie szanse. W tym roku są to Jakub Bielawski, Krystyna Chodorowska, Wojciech Gunia, Krzysztof Matkowski i Magdalena Świerczek-Gryboś.
Utwory nominowane w pozostałych kategoriach możecie zobaczyć na ekranie lub przeczytać o nich na blogu paskud czyta kropka wordpress kropka com. Konkurencja będzie z pewnością bardzo ostra. Najostrzejsza jednak będzie prawdopodobnie w kategorii wznowienia. Reedycje absolutnych klasyków mogą doprowadzić do naprawdę zaciętych starć. Nie mówiąc już o tym, że strasznie trudno porównywać Pana Światła z Gwiazdy moim przeznaczeniem. Tak czy inaczej cieszy istnienie takich plebiscytów. Choć raz jeszcze chcę podkreślić, że szczególnie cieszy mnie obecność na liście twórców, na których powinniśmy zwrócić szczególną uwagę. Ja z pewnością tak właśnie uczynię. Ale kosmos. Cykl spotkań online przygotowany przez Bibliotekę Publiczną w dzielnicy Wawer miasta stołecznego Warszawy. Biblioteka Dzielnicy Wawer w Warszawie organizuje cykl spotkań online poświęconych kosmosowi, literaturze science-fiction i fantasy i jest adresowana do dzieci i młodzieży w wieku od dwunastu do szesnastu lat. Wydarzenie ma trwać od kwietnia do grudnia bieżącego roku. W mediach społecznościowych Biblioteki Wawerskiej oraz w aplikacji Teams dla szkół wystąpią Michał Gołkowski, Anna Schumacher, Marcin Podlewski, Magdalena Kucenty, Radek Grabarek, Beata Kenik, Marcin Rusnak, Jagna Rolska, Jerzy Rafalski, Krystyna Chodorowska, Kazimierz Ciepielowski i Przemysław Staroń. Cykl spotkań w dniu dziewiątego kwietnia o godzinie dziesiątej czterdzieści pięć otworzy Marcin Podlewski prelekcją i pokazem Kosmiczni żeglarze o istniejących i fantastycznych napędach statków kosmicznych w literaturze i w filmie. Władca Pierścieni z ilustracjami Tolkiena. Serwis The Guardian donosi, że w październiku ukaże się edycja Władcy Pierścieni zawierająca trzydzieści skeczy i ilustracji autora. To pierwsza taka edycja. Nigdy wcześniej żadne z wydań nie zawierało aż tylu ilustracji. Tylko dwie prace Tolkiena ukazały się w oryginalnym wydaniu Władcy. Drzwi Durina oraz inskrypcja na grobowcu Balina. W trakcie pisania Władcy Pierścieni w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku Tolkien powiedział swojemu wydawcy, że proces jest pracochłonny i że nie będzie miał czasu ani energii na ilustrację. Mapa, wedle jego własnych słów bardzo potrzebna, była wszystkim, co mógł w tym zakresie zaoferować. Wydanie książki w ten sposób bardzo cieszy. Spodziewam się podobnej edycji również w Polsce. Tłumaczenia są już zrobione, a sam skład nie powinien przedstawiać większych trudności. Ponadto trwają prace nad serialem osadzonym w świecie Władcy Pierścieni, więc zainteresowanie tym uniwersum może znacząco wzrosnąć. Osobiście liczę na jednotomowe wydanie w twardej oprawie, ale kto wie, może wydawcom uda się mnie jakoś pozytywnie zaskoczyć. Darmowe teksty Stanisława Lema. Biblioteka Narodowa udostępniła kilka utworów Stanisława Lema, wybranych w porozumieniu z synem pisarza. E-booki można bezpłatnie czytać online lub pobrać w formatach E P U B, Mobi i P D F z biblioteki cyfrowej polona kropka p l. Dostępnych jest osiem tekstów i są to Terminus z opowieści o pilocie Pirksie, Nowa kosmogonia z Doskonałej próżni, Tragedia pralnicza z Dzienników Gwiazdowych, Maszyna Trurla z Cyberiady, Bajka o królu Murdasie z Bajek Robotów, fragment z wykładu Golem czternaście o ewolucji, zbiór esejów Dialogi, esej Philip K. Dick, czyli Fantomatyka mimo woli, z tomu Fantastyka i Futurologia. Uważam, że teksty Stanisława Lema warto poznać. Jeżeli zaś je znamy, to warto je sobie przypomnieć. W dniu nagrywania tego odcinka, dwudziestego siódmego marca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, przypada piętnasta rocznica śmierci autora. Nie wyobrażam sobie lepszego literackiego hołdu dla niego niż umożliwienie wszystkim bezpłatnego zapoznania się z jego twórczością. Zwłaszcza że wybrano osiem różniących się od siebie tematyką tekstów. Mały osobisty sukces. Nawiązałem współpracę z serwisem na kanapie kropka p l. Mniej więcej co dwa tygodnie należy spodziewać się tam mojego tekstu poświęconego fantastyce i science-fiction. Kanapa dała mi dużą dowolność w wyborze tematów, na które będę pisał, w związku z czym mam silne postanowienie, żeby nie pozwolić wam się nudzić. Teksty z kanapy będę po jakimś czasie, prawdopodobnie miesiącu, umieszczał w formie audio na tym właśnie kanale. Mam nadzieję, że moje felietony znajdziecie równie interesującymi jak wieści ze świata fantastyki. Tą optymistyczną informacją kończę dzisiejszy odcinek. Trzymajcie się zdrowo i do usłyszenia za tydzień. Paskud.